Hej, witam w Auto Start Test i zapraszam na test Skody Enyaq iV. W tym przypadku mamy do testu, czy też ja mam do testu, Skodę z baterią 80 kWh. Tak właściwie to są 82, 80 jest tylko w nazwie. Jeśli chodzi o inne pojemności oraz moc, wszystko już widzicie na ekranie. Samochód, jak dla mnie, petarda. Wygląda wprost rewelacyjnie. Bardzo agresywny przód, agresywna sylwetka. Nie jest to taki typowy SUV, można byłoby to sklasyfikować jako SUV, ale to nie jest, jak dla mnie to nie jest SUV. To jest bardziej takie połączenie SUV-a i minivana. To jest takie moje zdanie na ten temat. Zobaczcie, tutaj te wloty, są takie wloty powietrza. Najpierw myślałem, że to są LEDy, ale nie. LEDy są na górze. Tu są tylko, to jest taka tylko dekoracja. No, ogólnie, tak jak powiedziałem na samym początku, sylwetka zarąbista. Duże koła, w standardzie są 19. Tutaj mamy 21 cali. To naprawdę robi, robi robotę. Tył również agresywny, bym powiedział. Bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie nigdy nie mówię, czy też nie poświęcam czasu na to, aby powiedzieć, jak samochód wygląda, ponieważ zawsze twierdzę, że to nie u mnie. Ja tutaj nie prowadzę audycji dla osób niewidomych. Nawet jakbym prowadził, to osobie niewidomej od urodzenia nic by to nie dało. U mnie są rzeczowo fakty i tylko fakty. No ale dzisiaj z racji tego, że ten samochód jest jakby na chwilę obecną moim numer 1, numer 2, to się jeszcze okaże, jeśli chodzi o samochody elektryczne, i mega mi się podoba, dlatego postanowiłem Wam ten samochód pokazać z zewnątrz, trochę o tym samochodzie powiedzieć, co mi się podoba, co mi się nie podoba, a właściwie podoba mi się tutaj wszystko. Dziś będę takim typowym panem z ich troje. Ci, którzy oglądają mój kanał, a w szczególności ci, którzy oglądali Napitego w Sorrento, to wiedzą, o kim mówię, czyli dziś będę chyba tak mi się wydaje, że będę chwalił. Będę chwalił. Na razie, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny tego samochodu, to no bez jakichkolwiek zastrzeżeń. Dobra, wsiadam do środka. To jest widoczność z mojego punktu widzenia. Tak ja to widzę. To lusterko tutaj jest bardzo mała odległość. Zobaczcie, między tym tabletem a tym lusterkiem, ale to naprawdę nie przeszkadza jadąc tym samochodem. Słupki są bardzo cienkie. Zobaczcie, bardzo cienkie. Również widoczność jest rewelacyjna z jednej, jak i z drugiej strony. Duże lusterka z dwóch stron. Przepraszam, zamknę sobie drzwi. No i oczywiście ta klamka. Klamka jest po prostu rewelacja. Zobaczcie. Duże lusterka, w których widać naprawdę wszystko. Takie drobne zastrzeżenie do tego wstecznego lusterka. Ono takie jest.
Jakoś nie przyzwyczaiłem się jeszcze do niego. No i tak to wygląda, jakbym spojrzał za siebie. Słupków praktycznie ostatnich nie widać, ponieważ zagłówki zasłaniają. I ta widoczność jest bardzo, bardzo ograniczona, patrząc do tyłu za siebie, ale tak jak ja zawsze powtarzam, jak parkuję na lusterka, więc tu nie ma problemu. Mamy oczywiście kamerę cofania. I teraz tak, co najważniejsze, linie się ruszają, czyli to jest ok. Tu widzimy też jakby grafikę tego samochodu. Ta kamera swoją drogą, ona jest bardzo nisko zamontowana i czasami powiem Wam, że na samym początku wygodniej było mi parkować na lusterka niż patrząc tą kamerę. Swoją drogą, wrzucając wsteczny, to lusterko z automatu obniża nam się w dół. U Was będzie to lusterko, czyli to od pasażera, aby mieć lepszą widoczność. No tak to wygląda, tutaj cudów nie ma. <clears throat> Na chwilę obecną może przejdę właśnie do tego, zobaczcie, to zrobiłem tak, 59 mil, godzina 45, no tam była przerwa, to ok, 34 mile na godzinę średnia prędkość. Dziwne, bo jechałem głównie autostradą i to była prędkość zawsze 70 mil na godzinę, nie licząc tamtego miasta, zjazdu tutaj na serwis. No i spalanie, czy też zużycie prądu 2,8 mili na kilowatogodzinę. Widzicie już to jakby w miarę normalnym języku na <laughs> przeliczniku na swoim ekranie. No i tak to wygląda. Zaczynałem z 220 bodajże było 5 mil. Tutaj miałem zasięgu i teraz mam 188 mil. No to tak mniej więcej by się zgadzało. Ok, te fotele są tutaj bardzo, bardzo wygodne. Pierwsze co, to wyczuwam pod moimi tutaj ramionami, te fotele są szerokie, to jest to, co lubię. To jest to, o czym wspominałem w Toyocie Corolli, ponieważ Toyota Corolla również ma chyba jedne z lepiej wykonanych oparć w samochodach, w których do tej pory jeździłem. Nad głową jakieś 8 nawet palców bym powiedział, czyli mnóstwo miejsca. Wokół nóg również mnóstwo miejsca. Tutaj troszeczkę mi to ogranicza, ale mógłbym się odsunąć do tyłu, chociaż mi to tak naprawdę teraz nie przeszkadza. Mam i tak, tak jak powiedziałem, mnóstwo miejsca. Po lewej stronie mam tunel wysoko zabudowany z schowkiem pod spodu, z taką półeczką, coś ala w Priusie trzeciej generacji. Tunel środkowy jest wykończony bardzo miękkim materiałem, tutaj obszyty taką skórą, czy skóropodobnym materiałem i jest ok, jest miękko, jest lepiej niż w Toyocie RAV4. Wszystko pod ręką, podłokietnik z tej strony również miękki, bardzo dobrze leżąca, czy też trzymająca się kierownica. Te wypukłości, na które zawsze narzekam, one tutaj są, że tak powiem, zjadliwe. Ładnie w ogóle wykonana jest ta kierownica. Podłokietnik bardzo miękki, trzeszczący. No, twardy w środku tutaj. Jest światełko podświetlane, jest LEDowo. Bardzo głęboki. Zobaczcie, bez problemu wchodzi woda.
Taka półeczka, czy też pojemnik plastikowy. Pod szybie tu jest ładnie miękko, chociaż ja tak jak zawsze wspominam, nie mówię zbytnio o tym, czy też się nie rozgaduję, ponieważ nikt tego na co dzień normalnie nie dotyka. Tam z tyłu ten plastik jest już twardy. To mi się bardzo tutaj podoba, to wykończenie. Jest to wszystko zdecydowanie lepiej to wygląda niż w ID4, czy też ID4. Zwał jak zwał. Tu jest ładnie miękko również. Duży 13-calowy wyświetlacz. Te zegary, czy też wyświetlacz przed oczami kierowcy jest bardzo mały, ale to wierzcie mi, że naprawdę w niczym nie przeszkadza. Tutaj pod wyświetlaczem mamy wentylację, czy też otwory wentylacyjne, nawiewy. Tutaj mamy przyciski manualne, to się chwali. Dodatkowo mamy tutaj USB typu C, dwa miejsca na telefon, a butelkę małą, duży kubek tutaj nie wejdzie. Tutaj dodatkowe miejsce w tym przypadku na klucz czy też pilot. To jest interesujące, zobaczcie, to jest coś wspaniałego. Bardzo krótki, taki joystick tylko do zmiany biegów. Super sprawa. Parking. Jeszcze zerknijmy do schowka przed pasażerem. Jest całkiem głęboki. Tu jest na dole wyścielany. Boki są już twarde. Tutaj jest pusty. Tak naprawdę tutaj nic nie możecie wsadzić. Tu mi się wydaje są jakieś bezpieczniki. Góra. Podświetlenie LEDowe. To podświetlenie również znajdziecie tutaj. No i co jeszcze? No i to tyle, jeśli chodzi o przód. Bardzo wygodnie jest, tak jak powiedziałem już wcześniej. Bardzo ładne, ładnie zaprojektowane fotele. Bardzo wygodne. Tutaj to jest na plus, czyli na wysokości ramion. Jest bardzo dużo, jest bardzo szeroko, czyli całe ramiona bez problemu odpoczywają na tych fotelach. Mnóstwo miejsca, naprawdę bardzo, bardzo wygodne siedzenia czy też kanapa tylna. Mnóstwo miejsca nad głową, 4 palce, tak nawet 5 palców bym powiedział, czyli jest ok przy moim wzroście. Mamy 4 haczyki, raz, 2, 3 i 4. Zobaczcie, macie małą kieszonkę, dużą kieszeń, to samo tutaj z tyłu. Macie światła LEDowe, czy też oświetlenie, podświetlenie. Macie tutaj nawiewy, dodatkowo chłodzone, bądź też grzane fotele oraz dwa gniazda USB typu C i bardzo, bardzo płaska podłoga. Zobaczcie. Tył przednich foteli jest miękki, czyli nie ma problemu. Przed nogami, przed kolanami równie dużo miejsca. Wchodzą bez problemu moje palce. Jest tutaj podłokietnik. Bardzo miękki, jak w większości samochodów, oraz miejsce na dwa napoje. I to mi się tutaj podoba. Tak naprawdę z tyłu miejsca jest tak na dwie dorosłe osoby, ewentualnie jedno bardzo cienkie dziecko.
Ale co najważniejsze, z tyłu jest wygodniej niż chyba jeszcze w obecnej nieprodukowanym Mercedesie klasy E, który testowałem do Was kilka lat temu. Tam nie było tak wygodnie. Ta kanapa jest bardzo miękka. Teraz to czujemy, jak wchodzimy do środka. W Mercedesie było tak sztywno. Nie wiem, jak ten materiał będzie się zachowywał za kilka lat. Może będzie miękki jak taka stara kanapa, albo zatrzyma jakąś tam swoją sztywność. Tak czy inaczej, no, jest naprawdę na piątkę z plusem. Dobra, słuchajcie, zaglądamy do bagażnika. Otwieramy, to jest z drzwi lub z tyłu. Mierzy aż 98 cm długości. Szerokość do cargo schowków, czy też, jak ja to nazywam, jest 100 cm. I wysokość do rolety 61 cm. Oczywiście możemy dodatkowo powiększyć przestrzeń bagażową. O. Tak to wygląda po złożeniu, zobaczcie. Możemy tutaj przywozić narty czy też dłuższe przedmioty. W ten sposób. Wówczas mamy ogromną przestrzeń ładunkową. Niestety mamy próg załadunkowy. Tak więc tutaj już nie jest różowo. Tak to wygląda. Dodatkowo mamy tutaj 4, 6 właściwie haczyków. Jeden, drugi, trzeci. To samo z drugiej strony. Dwa schowki w dwóch stronach. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo taki haczyk, czy też nie wiem, jak to nazwać. Taki hak, ale zamykany, o, na jakąś torbę może. Tylko jedno podświetlenie. I pod spodem mamy oczywiście nasze kable. Reszta to jakiś plastik, czy coś w tym stylu. I to tyle w temacie szczerze o wnętrzu. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie. Jak dla mnie na chwilę obecną numer 1, jeśli chodzi o elektryki. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.